Jeżeli trzech sędziów sędziuje 116, 112, to nie wiem, co oni oglądali.
Ten rok będzie lepszy, bo dwóch Polaków walczy o Mistrzostwo Świata, ale zeszły był dla mnie rozczarowaniem.
Największym rozczarowaniem jest to, że nie doszło jeszcze do walki Zbigniew Raubo, Przemysław Saleta.
No szukamy płatnika, ja jestem jak najbardziej za.
Ale cię palnę w łeb za darmo.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym 2025 roku i witam swoich gości. Trener Zbigniew Raubo i były mistrz Europy w boksie Przemek Saleta.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Króciutko podsumujemy ten rok, który minął, ale tylko skoncentrujemy się na jednej walce. I krótko podkreślam, Usyk Fury wygrał, jak pamiętacie, Usyk. Sędziowie zgodnie punktowali 116-112. No ale Fury powiedział po walce, że sędziowie dali Usykowi prezent pod choinką. Mówił, że czułem, że wygrałem obie walki z Ukraińcem, no ale to Usyk ma pasy WBA, WBC i WBO. Frank Warren dał wygraną Fury'emu różnicą 3-4 rund. No Usyk odpowiedział, że wujek Frank jest ślepy, a jeśli Tyson twierdzi, że dostałem prezent na Boże Narodzenie, to od Boga, a nie od Tysona. I Warren przywoływał tutaj taki fragment w swojej felietonie, że jeden z sędziów nie dał Fury'emu żadnej rundy od szóstej w górę. Jedno z sześciu, no i jak to określił, paranoja. Panie Zbyszku, to paranoja czy nie?
Nie, bo ja jestem tego samego zdania co Fury. Fury dla mnie. Ja nie mówię, że ja jestem ekspertem coś. Ja widziałem i w jednym przypadku, i w drugim wygraną Fury'ego. Zarzucają mi, a bo ja tam zapatrzony. Nie. W obydwu walkach powinien wygrać Fury. Nie była to jakaś rozbieżność, nie była to jakaś dominacja, ale minimalnie lepszy był Fury. Jeżeli trzech sędziów sędziuje 116, 112, to nie wiem, co oni oglądali. I zdania nie zmienię, dla mnie Fury był lepszy.
Przemek.
No ja tradycyjnie akurat się ze Zbyszkiem nie zgodzę. I dla mnie obie walki wygrał Usyk. I rzeczywiście no nie punktowałem runda po rundzie, ale stosunek wygranych rund dla Usyka 8-4 jest według mnie uczciwy. Pierwsza walka była bardziej dramatyczna i też ten knockdown sprawił, że To była walka inna na poziomie emocjonalnym. Natomiast tutaj do tej drugiej walki obaj byli lepiej przygotowani. I jeden, i drugi. I te rundy były bardziej wyrównane. Natomiast no, w mojej ocenie wygrał Usyk. No, statystyki ciosów też pokazują, że wygrał Usyk. No, Tyson Fury boksuje tak nietypowo, tak bym powiedział. No, w tej walce zdarzały się wręcz ciosy na odlew z backfista w momencie, kiedy nie trafiał prawym, różne dziwne sytuacje. Ale był rzeczywiście bardzo dobrze przygotowany przede wszystkim fizycznie, nie pajacował i dzięki temu ta wygrana Usyka była z większą różnicą na kartach punktowych, ale w moim odczuciu była to walka bardziej wyrównana niż ta pierwsza.
Zamykamy ten rozdział, teraz krótko. Najlepszy bokser roku 2024 bez podziału na kategorie wagowe. Może ja najpierw przedstawię swoje kandydatury, nie wiem, już stosunkujecie się. Miałem duży problem, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, jednak zdecydowałem się na Terence'a Crawforda, niepokonany 41-0. Tam ostatnia walka też wygrana z Madrimowem, mistrz świata czterech wag, mistrz świata absolutny dwóch wag. No, także jednak postawiłem na Crawforda, drugie miejsce oczywiście Aleksander Usyk, trzecie Naoya Inoue. Nie wiem, ja tam jeszcze rozważałem może Beterbijewa i Canelo Alvareza, ale ta trójka jest dla mnie na przodzie. Panie Zbyszku.
Ja jednak bym, jeżeli już mówimy o najlepszym zawodniku, to bezwzględnie w takim razie, ja się mogę nie zgadzać z werdyktami, Usyk, Crawford i Inoue. Gdyby ten Inoue był kategorią średnią, półciężką, to, ale to jest mały zawodnik i nie rzuca tak publiczności na kolana i Usyk pierwszy, Crawford drugi, Inoue trzeci.
Przemek?
Ja mówię szczerze, zastanawiałem się nad Inoue i Usykiem. No poszedłem w stronę Usyka ze względu na wagę ciężką i wymiar, i zawsze, zawsze mogę udawać, że nie, ale zawsze.
To jednak mnie słuchasz, nie? Liczysz się z moim zdaniem, nie?
Ze względu na kategorię ciężką i wymiar tych walk z Furym, bo to było naprawdę ogromne wydarzenie. Natomiast tak szczerze mówiąc, no nieszczęście Japończyka polega na tym, że boksuje w takiej kategorii, a nie innej, bo szczerze powiedziawszy, gdyby oceniać tylko i wyłącznie osiągnięcia sportowe, To dla mnie to jednak Inoue jest taką gwiazdą. No to jest chłopak, który stoczył, chyba w tej chwili ma na koncie 23 walki.
Chyba już więcej.
Nie, chyba 23 walki, 20, wszystkie wygrane oczywiście, 21 przez nokaut. Od szóstej walki walczy cały czas w walkach o Mistrzostwo Świata. Cały czas trzyma poziom, przeskakuje kategoria po kategorii, zunifikował tytuły w dwóch kategoriach wagowych i szczerze powiedziawszy, plus ten styl, jego styl boksowania, bo to jest no naprawdę ideał, jeśli chodzi o technikę bokserską, przy tym z mocnym uderzeniem. I gdyby boksował chociaż w kategorii średniej, to byłoby o nim dużo, dużo głośniej.
Dobrze, teraz już przechodzimy do roku 2025. Jaką walkę czy walki chcielibyście zobaczyć w tym roku?
Mówimy na świecie czy w Polsce?
Na świecie.
Rewanż Beterbiev Bivol.
No to zobaczymy. To zobaczymy.
No z mojej strony są dwie walki, które chciałbym zobaczyć i które zobaczymy.
Poza tym,
Pierwsza to oczywiście było Beterbiev, ale wcześniej 1 lutego jest walka Morrell Benavidez. I dla mnie no, to jest bardzo ciekawa walka. Benavidez, obaj niepokonani, obaj z bardzo mocnym uderzeniem. Benavidez ma więcej doświadczenia i niewątpliwie jest faworytem. Aczkolwiek ja stawiam w tym wypadku na kubański boks, na Morela, bo on jest pełniejszym pięściarzem, jest dużo lepszy w obronie niż Benavidez. I chętnie bym, jeśli mówimy o walkach marzeń, chętnie bym do tej dwójki dorzucił jeszcze Canelo Alvareza, żeby ich we trójkę zmiksować. To jest pierwsza rzecz. I ta kategoria półciężka czy super średnia, bo oni tak boksują na granicy tych dwóch kategorii, jest na pewno bardzo interesującą kategorią. Drugą to są okolice wagi lekkiej i tutaj jest kilku zawodników, których walki ze sobą chętnie bym obejrzał. Gervonta Davis, Shakur Stevenson. No tutaj fajnie by było, gdyby Inoue do nich doszedł, no ale to już myślę, że jest za mały.
Za mały. Za mały.
no dobrze, ja powiem, że tak. Ja bym bardzo chętnie zobaczył walkę Crawforda z Alvarezem, ale to już Przemek jakby zasugerowałeś to.
Joshua Fury to prawdopodobnie do tej walki dojdzie i zobaczyłby bardzo chętnie, a chociaż to nie wiem, czy to w tym roku do zrealizowania, Moses Itauma, Anthony Joshua.
Nie, to nie jest do zrealizowania. No z tego co... No ale chcą tam, a propos Itaumy, no to chcą mu załatwić walkę o Mistrzostwo Świata tymczasowe z Hunim chyba, tak?
Tak jest, tak, tak. No.
Więc tylko i wyłącznie po to, żeby pobił <laughs> rekord Mike'a Tysona.
Przypominamy, 20 lat, 4 miesiące, 22 dni. Tyle.
Natomiast to jest rzecz, która się nie zmienia w stosunku do zeszłego roku i na pewno Moses Itauma jest prospektem również na ten 25 rok i z przyjemnością będę oglądał każdą jego następną walkę.
Także może pobije tak, ale ten rekord Tysona, ale to tak trochę będzie naciągane, tak?
Ale nie do końca poważnie.
No dobrze. Teraz tak, jakie wasze takie największe rozczarowanie, czy rozczarowania były w ubiegłym roku?
Joshua.
Joshua z Dubois, tak?
Tak, byłem <laughs> przekonany, bo śledziłem, no Joshua ciężko nie śledzić, ale Dubois tam jeszcze z tych mistrzostw Europy w Polsce, co byłem juniorów, byłem przekonany, że Joshua go rozniesie, nie? I się okazało, że Joshua wyszedł jak nie wie po co i się okazało, że jeszcze oglądałem to Birmingham i tam pełno ludzi w tym pubie oglądali <laughs> ten mecz i nagle wszyscy cicho, nie? Wszyscy, cały ten pub zamilkł. Co się stało, nie?
Tak.
Wszyscy byli za Joshuą mimo wszystko, a tu cisza i dramat. I obawiam się, że walka Joshua Fury, gdzie jeszcze niedawno mówiłem, że Joshua to jest jedyny, który może pokonać Fury'ego, dzisiaj byłbym ostrożny.
Ale słuchajcie, a Przemek, ty?
Znaczy, no, mówiąc o walce Joshua Fury, to jest rzeczywiście doskonała walka i dla jednego, i dla drugiego. Obaj są po przegranych i potrzebują odbudowania się. No nie mają szans na to, żeby dostać walkę o Mistrzostwo Świata, a pojedynek między nimi wzbudziłby ogromne zainteresowanie, przede wszystkim w Wielkiej Brytanii, ale nie tylko, bo ja nie ukrywam, że z chęcią bym obejrzał i te szanse są bardzo wyrównane. Tutaj przychylam się do zdania Zbyszka, że rozczarowaniem dla mnie był Anthony Joshua. I nawet nie chodzi tylko i wyłącznie o tą jedną walkę, tylko mówimy tak o cały rok. Jest to rok zmarnowany. Ja mam wrażenie, że on Nie bardzo wie, co chce dalej ze sobą robić, więc przede wszystkim chyba musiałby to ustalić.
Po co wychodzi do rysiu?
A drugim takim rozczarowaniem, no, jest, tak szczerze mówiąc, polski boks zawodowy, dlatego że ten zeszły rok, no właściwie nic się nie wydarzyło, nie objawił się żaden nowy talent. No, ci, którzy byli rok temu w czołówce w rankingach, to są. Łukasz Różański stracił tytuł, więc nie mamy mistrza świata. Na pewno ten rok będzie lepszy, bo dwóch Polaków walczy o mistrzostwo świata, ale zeszły był dla mnie rozczarowaniem.
Słuchajcie, ale ja to miałem takie sygnały od słuchaczy tego naszego wideobloga, że największym rozczarowaniem jest to, że nie doszło jeszcze do walki Zbigniew Raubo Przemysław Saleta.
No, szukamy płatnika. Ja jestem jak najbardziej za.
No przecież nie płatnika, ale cię palnę w łeb za darmo. Przecież ja to nie potrzebuję ten, no.
Za darmo.
No wyjdzie, no jeszcze większa wtopa jak Najman z tobą.
No właśnie.
No przestań się wygłupiać. No.
Słuchaj, już po raz kolejny proszę cię, żebyś nie wymieniał tego nazwiska w poważnej rozmowie.
Także szanowni kibice, bardzo proszę, nie chciejcie kompromitacji. Nie chciejcie wtopy pana Przemka. Nie róbcie mu tego. Naprawdę.
Posłuchaj, Zbyszek,
Byłeś mistrzem Europy w zawodowym boksie.
jeśli tak dalej pójdzie, to zorganizuję zrzutkę na walkę Raubo-Saleta.
Byłeś mistrzem świata w kickboxingu i ja... Słuchaj, ja cię palnę w łeb za darmo, no.
Ale ja ciebie za darmo nie uderzę, no.
Ale ja nie potrzebuję, ja ci mogę, ja tu mam nawet ten. Mogę ci dać, nie mam, no ten, nie mam, no, bo bym ci dał.
No chciałeś mi zapłacić, ale jak zwykle nie masz hajsu. Więc...
Ale mam kartę miejską.
<laughs> O, super, załatwię sobie darmowy przyjazd do Super Expressu.
Nie, nie, to nie jest darmowe, płacę.
<laughs> No typu, <laughs> dobra.
Jeszcze płacę.
Okej, <laughs> słuchajcie, kończymy. <laughs> Mam nadzieję, że do tej walki nie dojdzie jednak.
Dlaczego? A no dobrze, szanujesz Przemka, zgadza się.
No bo
Dobrze, nie będzie tej walki.
musiałby prowadzić program we dwójkę, albo z tobą, albo ze mną.
Na pewno. <laughs> Przestań jeszcze.
Słuchajcie, no, jak to mówił Melchior Wańkowicz, w każdej dyskusji, w każdej książce musi być taki element, że się trzeba obśmiać trochę, troszeczkę się obśmieliśmy, wracamy do...
Ale nie śmiejcie się z Przemka, no nieładnie.
Dobrze, nie śmiejemy się.
Dobrze, no.
Wracamy do poważnych tematów. Słuchajcie, powrót roku, no to tutaj chyba zgodzicie się ze mną, że to Dubois, bo był w otchłani po przegranej z Joe Joyce'em, wrócił i znokautował Joshua. No chyba większego powrotu nie ma. Czy może przychodzi wam coś do głowy?
Nie, bo na świecie tam jak się coś, to kto miał przegrać, to przegrał, kto miał wygrać, to nie było jakichś tam Łomaczenko na razie w zastoju, nie?
No dobra, to przechodzimy do rubryki kogo obserwować w tym roku szczególnie. Ja mam taką kandydaturę Hamza Sheeraz, 25 lat, etos pracy, wielkie IQ, nokautujący cios. No i też radziłbym obserwować, ale to myślę, że tutaj Przemek rozwinie ten temat, bo to wiem, że to jest jego ulubieniec, Benjamin Ben Whittaker, srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich półciężkiej, ma ponad 3 miliona śledzących followersów, no, więc jakieś już kosmiczne kontrakty reklamowe, chociaż niewiele jeszcze zdziałał Adidas, Hublot, Diesel, no także Przemek chyba.
No na pewno Ben Whittaker jest zawodnikiem, który przyciąga uwagę, wprawdzie takim nietypowym stylem boksowania, bardzo widowiskowym, zawodnik obdarzony wspaniałym refleksem, wykorzystującym błędy rywala. Czasem to wygląda jakby rywala lekceważył, ale zawsze się w każdym razie tym wszystkim bawi. I to przyciąga na pewno uwagę kibiców plus media społecznościowe, aczkolwiek też,
Jeden z jego filmów na Instagramie miał, słuchajcie, 58 milionów wyświetleń, no to się po prostu w głowie nie mieści.
ale też no, trzeba zauważyć, że ostatnia walka mu nie poszła, tak?
Tak, z Liamem Cameronem tam w Rijadzie.
Cameron się po prostu <laughs> nie przejął całą tą otoczką, tylko po prostu robił swoje, generalnie zakończyło się remisem, ale no nie mógł, no więc z ciekawością będę oglądał Whittakera i obserwował, jak sobie radzi boksując z pięściarzami z tej wyższej ligi, z rankingu czy z okolic rankingu.
On mówi, że ja jestem we własnej lidze, no to już chłopaczkowi trochę tam buzuje w głowie.
No, być może tak, być może jest to imidż, no ciężko tak powiedzieć, jak się kogoś nie zna osobiście. Natomiast no, warto obserwować Mosesa Itaumę, o którym już wcześniej wspominaliśmy. Zresztą tak szczerze mówiąc, to dużo jest takich pięściarzy, których się widzi i widzi się, że mają to coś, aczkolwiek nazwisk się nawet nie pamięta, bo jeszcze nie są na tym poziomie, żeby to zaobserwować. Natomiast mam też takie wrażenie, że ten rok Ostatni rok był naprawdę dobrym rokiem dla boksu w kontekście wielkich, wielkich walk za sprawą pieniędzy z Arabii Saudyjskiej i ten będzie, myślę, równie dobry, a być może nawet lepszy, bo są cały czas pomysły na to, żeby reformować ten boks, robić różne gale typu pojedynek Warna z Hearnem albo Stany Zjednoczone z Meksykiem. To budzi zainteresowanie, emocje, a przy okazji widać też, jak bardzo starają się zawodnicy i na jaki poziom przy okazji tak wielkich walk wchodzą.
Zbyszek?
A ja raczej bym się nie koncentrował na jednym zawodniku. Teraz się zakończyły igrzyska w Paryżu i wielu, wielu tych mistrzów, wicemistrzów, brązowych medalistów to jest nowe pokolenie, nie?
No właśnie, tak.
I oni teraz wchodzą na rynek boksu zawodowego i tu znowu z tej ekipy może wyrosnąć kolejny mistrz, czy to będzie Tyson, czy to będzie Joshua, czy to będzie bracia Kliczki, ci wielcy mistrzowie. Ja jednak bym się skoncentrował na tej grupie fajnych, młodych chłopaków, niekoniecznie.
Ale nie tylko chłopaków, czy dziewczyn, czy albo może i chłopaków i dziewczyn, no bo trzeba wspomnieć też o takiej największej kontrowersji ubiegłego roku, czyli Imane Khelif z Algierii. No to jest jedno, okazuje się, tak patrzyłem, z najczęściej googlowanych nazwisk było w 2024 roku. Ona po zdobyciu złotego medalu olimpijskiego, jak były tam wątpliwości co do jej płci, wytoczyła już powództwo przeciwko J.K. Rowling, przeciwko Elonowi Muskowi o harassment. No, bardzo kontrowersyjna postać, trochę jednak mniej chyba bardziej kontrowersyjna niż Lin, z którą przegrała nasza Julia.
To jest akurat tak drażliwy, tak kruchy temat, że ja z moją mordą, z moimi wypowiedziami wolę się nie odzywać i niech to sobie jest tak jak jest, ja się do tego nie wtrącam.
To ja się odezwę, bo tak szczerze mówiąc, ale <laughs>
Dobrze, spokojnie, ale jeszcze mówimy o facetach, ale Katie Taylor, bo boks kobiet, tak, boksuje pięknie, Serrano pięknie i może kolejna nasza Julka będzie kolejną Serrano albo Katie Taylor.
No to zacznę od Katie Taylor a propos kontrowersji, no bo to szczerze mówiąc to nie wygrała tej walki z Serrano.
Zgadzam się z tobą.
I to była bardzo zła decyzja i mam nadzieję, że dojdzie do ich trzeciego pojedynku.
Bo pierwszą przegrała, Taylor drugą wygrała, tak?
Nie, nie, drugi raz wygrała.
Drugi raz wygrała, ale tej drugiej walki tak naprawdę nie wygrała. Ale no już, no nieważne. No, natomiast a propos tej Algierki, tutaj wszystko się rozgrywa na poziomie emocji, szczerze powiedziawszy. W dzisiejszym świecie fake newsów wystarczy rzucić coś w eter i jak ktoś chce w to wierzyć, to uwierzy.
Albo wierzy, albo...
I tak zupełnie szczerze, no nikt nie jest w stanie ze stuprocentową pewnością powiedzieć, jak było. Zakładam, że Komitetowi Olimpijskiemu trzeba uwierzyć i tak kolokwialnie powiem, nikt z nas nie widział ani badań, ani nie zaglądał jej w majtki, więc nie podejmujmy decyzji, na które nie mamy jakichś dowodów, tylko przekonania i zwykle są to przekonania zgodne z naszymi upodobaniami politycznymi.
Jasne. Słuchajcie, jeszcze tylko taka jedna sympatyczniejsza rzecz, no żeby zakończyć takim optymistycznym akcentem. Dla mnie to jest pojawienie się takiej nowej gwiazdy w polskim boksie. Za taką nową gwiazdę ja uważam tą młodziutką dziewczynę, 21 lat, z Pomorzanina Toruń, Barbarą Marcinkowską. Jak ja oglądam, jak ona boksuje, to aż mi się oczy świecą, bo wierzę, że mamy drugą zawodniczkę, oprócz oczywiście Julii Szeremety, która będzie mogła walczyć o medal olimpijski na następnych igrzyskach. Czy się z tym zgadzacie?
Znaczy ja zupełnie szczerze mówiąc to nie widziałem jej walczącej, więc się nie wypowiem.
Zbyszek?
Ale Zbyszek pewno też nie widział, ale się wypowie.
Ja...
Tradycyjnie.
Akurat byłem na całych Mistrzostwach Polski. Część jako klub, część jako organizator Krzysiek Sadłoń i Polski Związek byłem gościem i oglądałem wszystkie walki. I nie zapominajmy, że jest jeszcze Oliwia Toborek.
Tak.
Jest jeszcze kilka fajnych dziewczyn. Ja nie będę wymieniał wszystkich nazwisk, bo tych mistrzyń mamy 11 czy 12. Jest wiele fajnych. I czy to będzie Marcinkowska, czy to będzie Toborek, one dwie rywalizują. I każda następna może być kolejną Julką, nie? Daj Boże złotą, nie?
Tak.
Julka. I Ja już od pewnego czasu nie chcę się zamykać w grupie dwóch, trzech. Cała nasza grupa są wśród tej jednej Julki, zrobi się koło więcej fajnych, ciekawych.
Taka cała konstelacja, tak.
Oczywiście, także tutaj, także nie jest, powtórzę, nie jest tak źle, jak to mówią fachowcy boksu zawodowego, że ten boks amatorski umiera. Nie jest tak źle, także ja jestem dobrej myśli i trzymamy kciuki za i Marcinkowską, i za Julkę, i za wszystkie dziewczyny.
No ale ja generalnie na ten rok też patrzę z dużym optymizmem.
No. Oliwia, za ciebie też.
No wiadomo już, że będziemy mieli polskiego mistrza świata w kategorii Bridger, bo walczy dwóch Polaków, Balski i Włodarczyk. Cieślak również, no, polski boks jednak zawodowy, no stoi tą kategorią cruiser. Cieślak i Masternak są w czołówce, Cieślak będzie walczył o mistrzostwo świata. Dzisiaj rano Opetaja obronił tytuł mistrza świata w takim stylu po raz kolejny, że jednak jest duże zainteresowanie tą kategorią, więc chętnie bym w przyszłym roku na przykład zobaczył Cieślaka zdobywającego tytuł i walczącego z Opetają, aczkolwiek w tym roku.
W tym roku.
Aczkolwiek trzeba się śpieszyć, bo zapewne Opetaja przeniesie się do wagi ciężkiej.
Tyle na dzisiaj, słuchajcie. Do zobaczenia jeszcze raz, szczęśliwego nowego roku i widzimy się potem. Moi goście.
Pozdrawiam wszystkich kibiców i szczęśliwego nowego roku.
To był Zbyszek Raubo w niebieskim narożniku, z czerwonego pozdrawia Przemek Saleta.
<laughs> Cześć, cześć, do zobaczenia.